A trzecia armia weźmie Banglen od zachodu.
Za pozwoleniem, wasza wysokość. Wywiad donosi, że załoga Banglean składa się głównie z najemników.
Przekupstwo?
Obędzie się bez strat w ludziach.
Hmm. I szybciej. Wydaj stosowne rozkazy, a potem wypływaj.
Niezwłocznie.
Wasza cesarska mość, Yennefer.
Nie ściągnąłem cię tu, żeby wymieniać grzeczności. Złóż meldunek.
Jak wasza wysokość sobie życzy? Ten człowiek jest kluczem do odnalezienia Ciri.
Daję ci trzy świeże tropy. Oferuję pomoc wywiadu i nadwornej czarodziejki. A ty zamiast córki przywozisz mi jakąś pokrakę? Lepiej dla ciebie, żeby to nie był koniec raportu.
Słuchaj, szukam igły w stogu siana i to igły, która w dowolnym momencie potrafi się...
To trudne, tak, zdaję sobie sprawę. I co z tego? Posłuchaj. Rządzę największym państwem, jakie widział świat. Prowadzę wojnę z północą, dowodząc dziesiątkami tysięcy żołnierzy i w domu z korporacjami i szlachtą, które chcą wysadzić mnie z tronu. Więc nie żal się, że coś jest trudne, bo nie robi to na mnie wrażenia.
Prześledziłem te trzy tropy, o których mówiłeś. Ciri pojawiła się wpierw na Skellige razem z pewnym elfim czarodziejem, ale o tym więcej wie Yen.
Wyśledził ich tam dziki gon. Musieli uciekać do Velen.
Tam ich ścieżki się rozeszły. Ciri była jakiś czas u barona, lokalnego watażki, który...
Znam swoich lenników.
który pokierował ją do Novigradu. Ciri wdała się w zatargi z półświatkiem, więc wróciła na Skellige. Tam spotkała swojego towarzysza.
I dziki gon. Musieli razem uciekać na morze. A następnego dnia ich łodzią przybił do brzegu on.
Cóż, na wiele mi się ta wiedza nie zda. Ale przynajmniej wiem, że nie marnowaliście czasu.
Ta pokraka może być twoją córką. Ciało Umy jest wytworem klątwy i kogoś w sobie skrywa.
Umiesz odczynić to zaklęcie?
Cóż, zrobiłam już szeroką kwerendę. Ale musiałabym znać formułę, której użyto, a to...
Wafeil Elaine Kedmil Folii. Gledywdorn Epteneit. Bundro Itne Iachus.
Wiem od Jaskra. Ciri z nim o tym rozmawiała.
Chociaż raz mnie pozytywnie zaskoczyłeś. Yennefer, ponawiam pytanie.
Tak. Chyba. Ale muszę...
Szczegóły mnie nie interesują. Geralt, wiele nie zdziałałeś, ale i tak więcej niż nieudacznicy z mojego wywiadu. Oto pół umówionej nagrody. Drugie pół dostaniesz, kiedy przyprowadzisz mi Ciri.
Niech tak będzie.
Audiencję uważam za skończoną. Żegnam.
Dzięki za wsparcie. A co się stało z twoim słynnym, ciętym humorem? Byłaś pokorna jak studentka Aretuzy na kolokwium rektora.
Po prostu wiem, kiedy mogę sobie pozwolić, a kiedy lepiej położyć po sobie uszy.
A, już rozumiem. Czyli jesteś złośliwa wobec mnie, bo jestem tylko prostym wiedźminem, a...
Naprawdę, Geralt? Teraz chcesz o tym rozmawiać? Pokłócimy się przy innej okazji i w sali, która ma mniej uszu.
No dobrze. To jak możemy odczynić klątwę Umy?
Musimy zabrać go do Kaer Morhen. A i Geralt, wybacz, ale nie dam rady cię przenieść z Umą i Płotką, więc...
Nie ma sprawy, pojadę konno. Nigdy nie lubiłem teleportów.
Uważaj na siebie.
Zaczekaj. Proszę. Może lepiej, żebyś ty go zatrzymała.
Racja. Jadę.